Chciałem powiedzieć, że teoria względności to jest nic w porównaniu z tym, co wymyśliłem w drugim liceum ogólnokształcącym w Suwałkach. Polecam. Albert Einstein.
Я прошу к второй общеобразовательный лицей.
Odkryłam już pierwiastek polon i rad. Teraz pracuję nad nowymi. Takie możliwości są tylko w drugim.
Ich heiße Werther. Die Oberschule Nummer 2 ist einfach fantastisch. Die Atmosphäre hier ist wunderbar.
Invitamos a todos. Ven y mira cómo estudiamos muchas lenguas, por ejemplo, español, ruso, alemán.
Ave Cezar.
Aleria vita prima est.
Jestem z kółka teatralnego Antrakt i bardzo chciałabym zachęcić właśnie do tego oto kółka. Mamy bardzo dużo różnych wyjazdów, poznajemy teatr od początku.
Serdecznie zapraszamy wszystkich wszystkie chętne dziewczęta utalentowane do naszego chóru. Jesteście tam mile, mile widziane. Koncertujemy w Polsce, jak i za granicą.
Ogólnie jesteś przebrany dzisiaj za kogo?
Za Harlekina, czyli postać z francuskiego teatru. Muszę być smutna, ale nie dam rady, bo jest zbyt tutaj wesoło i zbyt dobra atmosfera.
Dlaczego chcesz iść do drugiego liceum ogólnokształcącego?
Ponieważ tam jest klimat, tam jest wszystko, nie ma tam żadnej nudy.
Też tak właśnie myślę. A jak to panuje atmosfera na tych targach? Tutaj widać trochę ludzi jest, ale tak średnio, co nie?
No, średnio, tylko same drugie LO słyszę.
Siostrę jednej z naszych uczennic drugiego liceum, tak?
Czego? Tak, to jest moja siostra. Niestety z trzeciego.
Chyba adoptowana. Tam nic się nie dzieje, tu nic się nie dzieje, ale przy drugim pełno ludzi, zabawa. Brawo! Widać od razu, że które jest drugie.
Jest dużo różnych fajnych, zorganizowanych przez klasy maturalne imprez. Chociażby ostatnio Żołnierze Wyklęci albo mecze, słodkie mecze, to jest chyba symbol naszego liceum.
Do jakiej szkoły się wybierasz?
Myślę, żeby iść do drugiego LO. Wydaje mi się, że to jest dobra szkoła, że potem będę miała jakieś możliwości.
A jak atmosfera na dzisiejszych targach?
Dużo ludzi, tłoki, ale ogólnie całkiem, całkiem spoko.